Dziękujemy. Xie Dziękujemy. Xie Nie ma za co. Bo ke qi. Nie ma za co. Bo ke qi. Bez problemu. Mei wen Bez 没问题。Shukame. 我们正在寻找。Shukame. 我们正在寻找。Shukam Prats. 我正在找工作。Shukam Prats. 我正在找工作。 Jestem teraz po prostu zajęty. Łosienca Jestem teraz po prostu zajęty. ]我现在只是很忙. Padł mi telefon. ]我的手机没电了. Padł mi telefon. Woda telefon Jestem w pracy. 我在工作. Jestem w pracy. 我在工作. Pracuję teraz. Łosięca Pracuję teraz. Łosięca Co to jest? Cieszę Co to jest? 这是什么？